Hejka kociaki, z tej strony xNyamekx, no i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, powrócił drugi sezon na Blockstar Planet, no a wraz z nim doszły dwie nowe tajemnice w Nexusie i świecie VIP, no i ja Wam dzisiaj je pokażę. No więc jeśli jesteście tego ciekawi, no to zapraszam Was do oglądania. Dobra, w Nexusie to jest dość proste, ponieważ musicie iść tylko do tego pomarańczowego budynku. No i teraz sobie skręcacie w lewo i idziecie tutaj. Nawet już ktoś dał spray i właśnie grawitację, więc sobie wystarczy... A nie, to najpierw musicie po prostu tam wskoczyć. No i sobie wtedy po prostu wziąć spray. Ojejku, czy tylko ja tam sięgnę. Po prostu jak macie grawitację albo dyska, no to po prostu wszystko będziecie mieć, co trzeba. No i teraz sobie tylko musicie wyłączyć ten efekt, ponieważ da się tutaj obejść bez dysków, mówię Wam. No i sobie wchodzicie tutaj, no i schodzicie, to normalnie bardzo szybko się da zebrać. Schodzicie sobie tutaj po lince, no i macie tajemnicę. No więc sobie to zebraliśmy, bardzo szybko poszło. No więc po prostu tak sobie teraz jeszcze Wam pokażę tajemnicę w świecie VIP. Dobra, lecimy zmierzyć się z tym trudnym wyzwaniem w świecie VIP, no bo jak mówi tamten wspaniały mem, trzeba być twardym jak żelki z Biedronki. Dobra, wchodzimy sobie do tego portalu, no i sobie macie, to jest bardzo trudne miejsce, no ale myślę, że mój poradnik Wam pomoże. Dobra, jak macie tego smoka, to sobie wchodzicie tutaj jakby na jego dół, no i macie takie coś, i macie tutaj czerwony kluczyk, no więc bardzo fajnie sobie teraz wskakujecie tam wyżej, musicie tutaj mieć dużo, dużo zdrowia, no bo to normalnie jakiś taki refleks czy coś, no po prostu musicie tutaj, to jest po prostu idealny świat VIP dla jakichś wspinaczy górskich czy coś w tym stylu, no bo to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo trudne. Naprawdę to jest chyba jak na razie najtrudniejszy świat VIP, no bo tutaj po prostu wszędzie jest lawa i wszędzie jest po prostu wszystko takie no mordercze. Dobra, przejście jest gdzieś tam. Przejście jest tutaj, o właśnie. Uwaga na tą lawę, żeby tutaj normalnie was nie zabiła, żeby było normalnie... Zrobicie coś tutaj nierozważnie, możecie stracić pół życia, no a ona jest trochę tutaj ważna w tym świecie VIP, ponieważ ja znalazłem taką drogę, że nie musicie przechodzić przez lawowy most i naprawdę to jest naprawdę o wiele bardziej, o wiele łatwiej będzie, jak nie musicie przechodzić przez lawowy most, ponieważ ten lawowy most, ja próbowałem go przejść chyba z 10 razy, nie wyszło mi ani razu naprawdę, więc lepiej, po prostu lepiej przechodźcie to tak jak ja tutaj przechodzę, dobra. Więc jak sobie stąd wychodzicie, no to normalnie musicie sobie przejść przez ten most, normalnie tutaj na drugą stronę, no i jak już tam widzicie to takie kwarcowe coś, to tam są bramy, no ale tam zaraz dojdziemy, jeszcze spokojnie naprawdę będzie wszystko tutaj dobrze. Tylko teraz tak, musicie sobie skoczyć tutaj, idziecie sobie tam do tamtej strony, no i teraz będziecie mieć przejście, teraz normalnie musicie być tutaj bardzo tacy no cierpliwi dla tego świata VIP, tyle mogę powiedzieć, no bo to jest dosyć trudna sztuka, nie każdy normalnie może, nie dla każdego nerwy to jest, nie wiem jakim cudem ja to przechodzę, bo to normalnie jest po prostu moje nerwy już na tym poważnie ucierpiały. No ale dobra, sobie tutaj teraz przechodzimy tu, no i musicie teraz skoczyć na tą taką półeczkę, znaczy na tą półeczkę, tak, i teraz tutaj, no i teraz Wam pokazuję, o tutaj właśnie tą taką, takie coś, no i tam doskakujecie, no i dobra, jak dolecicie to bardzo dobrze, tak właśnie ma być, no i teraz tutaj, dobra, macie sobie to, no i teraz po tej takiej lince, no i musicie teraz przeskoczyć sobie o właśnie w tamtą stronę, na tamte trawne, na te trawowe coś, no i jak już tutaj gdzieś będziecie, czekajcie, to jest tutaj, a nie, to jest trochę wyżej jeszcze.
Dobra, to jest o tam, więc dobra, uwaga tutaj na to takie cokolwiek to jest. No i teraz musicie, uwaga, bo to jest dosyć duży skok, o tutaj doskoczyć, o, udało się, bardzo superowo. No i już tutaj dotarliśmy, zeskoczcie sobie na ten most i uwaga oczywiście na lawę. No i uwaga, możecie się normalnie tutaj pocieszyć, że jesteście pro, no bo zobaczcie, jakie to są widoki, sobie możemy zrobić nawet zdjęcie na pamiątkę. Dobra, mamy sobie to, to jeszcze nie do oceniania, do oceniania damy tajemnicę. Dobra, to jest właśnie ten taki domeczek. Schodzicie sobie tutaj na dół, no i macie niebieski kluczyk, więc sobie tutaj sobie normalnie lecicie na dół, no i od razu będziecie już przy bramach, więc sobie tutaj macie taka jedna, druga, trzecia, no i bardzo pięknie, brawo, udało mi się przejść to takie właśnie piękne wyzwanie. No więc co, kociaki, z tego dzisiejszego filmu to już by było chyba na tyle. Nie! Boże, ojejku, płaczę. Dobra, lecimy tam jeszcze raz. To ja się już będę tutaj z wami <laughs> powoli żegnać. Boże święty, jak ja się wystraszyłem. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu, kociaki. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Możecie tutaj zostawić subskrypcję i łapkę w górę, no bo zbliżamy się do 2000. Bardzo wam dziękuję, pozdrawiam, no i pa pa!